Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dziś przychodzę do Was znowu z tematyką szafy kapsułowej. Widzę, że ta seria bardzo Wam przypadła do gustu. Ostatnio pojawił się odcinek o butach na sezon wiosna-lato. Natomiast dzisiaj będzie tak, powiedzmy, ponadczasowo, czyli pokażę Wam torebki, jakie mam w swojej szafie kapsułowej, na jakie modele się zdecydowałam, na jakie kolory i właśnie mm, opowiem Wam, jak wybierać torebki, żeby pasowały nam do szafy kapsułowej. Nie będzie to długi odcinek z tego względu, że mam torebek dosłownie kilka, mam też dwa plecaki, bo nie oszukujmy się, jestem wielką fanką też plecaków. Więc mam nadzieję, że tutaj przebrniemy przez to wszystko bardzo szybko. I zacznijmy, no właśnie nie wiem, może od torebki, której obecnie nie noszę, natomiast mam zamiar do niej wrócić, jeżeli będzie taka potrzeba. I to jest najbardziej klasyczny model w szafie kapsułowej, czyli tak zwana shopper bag, szoperka. Moja pochodzi ze sklepu Parfois. Ja, jeżeli chodzi o ich torebki, uwielbiam, polecam od wielu lat. Miałam kilka ich torebek, może z pięć, tak mi się wydaje. Kilku się niestety pozbyłam z tego względu, że po prostu już nie były mi potrzebne, nie nosiłam ich zbyt często i nie chciałam, żeby po prostu leżały i się po prostu kurzyły. Chciałam, żeby się sprawdziły komuś innemu, więc po prostu je oddam. I w tym momencie mam jeden plecak właśnie Parfois i mam tą szoperkę. I powiem Wam, że z tej torby byłam lata wstecz bardzo zadowolona. Często chodziłam w niej do pracy. Ona tutaj, powiem Wam, że w stanie jest idealnym, mimo że ta torebka ma już prawie pięć lat. Nic się z nią nie dzieje. Ona jest wykończona tutaj, wiecie, tak jakby gumą z brzegu. Mam nadzieję, że to będzie w miarę widać. Paski, tutaj też, w sensie pasek i tutaj też uchwyty. I powiem Wam, że nic się z tą gumą nie dzieje. Tu niestety jakieś nitki mi, widzicie, odstają, ale powiem Wam szczerze, że jakbym to obcięła... Aleks kicha, ale jakbym to obcięła, to wiecie, to nic by się tutaj dalej z tym nie działo, natomiast że jej nie użytkuję, to też tego nie zrobiłam. W każdym razie myślę, że szoperka, jeżeli nosicie ze sobą dużo rzeczy, to to będzie torebka, która Wam się sprawdzi dosłownie do wszystkiego, bo, bo to jest torebka, którą możecie nosić i do eleganckich stylizacji, na przykład jeżeli pracujecie w biurze, bądź po prostu musicie się bardziej, wiecie, elegancko ubrać, bądź też ona się świetnie sprawdzi do jeansów i do trampek. Ja obecnie jej nie noszę, bo przyznam Wam się szczerze, że jestem osobą, która lubi małe torebki. Ja nie zabieram pół mieszkania ze sobą, tylko dosłownie klucze, portfel, telefon, chusteczki higieniczne. Czasami, jak pamiętam, to jeszcze biorę taki mały składany parasol i tyle. Czasami jeszcze jakieś rzeczy dla Niko. Natomiast od tego też mam komorę, wiecie, w wózku na dole, żeby tam powsadzać jego rzeczy, więc ogólnie jestem fanką małych torebek. Natomiast jak chodziłam właśnie do pracy te kilka lat temu, To ta torebka mi się właśnie świetnie sprawdzała i powiem Wam szczerze, że jeżeli Niko dorośnie i będę mieć potrzebę noszenia większej torebki z większą ilością rzeczy, to albo do niej wrócę, a jeżeli się ona okaże, że dalej jest za duża, czyli nie wykorzystuję jakby w pełni jej rozmiaru, to po prostu ją komuś oddam i, i też się znowu zdecyduję na shopera, tylko że po prostu troszeczkę mniejszego, już mam nawet upatrzonego. Powiem Wam, że kiedyś się zastanawiałam nad Michaelem Korsem, ale że wszyscy mają torebki Michaela Korsa, to jakoś mi się <laughs> odechciało, żeby też taką mieć. Jak już jesteśmy może przy czarnych torebkach, to jeszcze jedna. To jest, powiem Wam, zakup nie tak dawny, już nawet nie pamiętam, kiedy ją dokładnie kupiłam, ale jest to torebka, która jest ostatnio bardzo popularna, czyli torebka w stylu nerka, którą możecie nosić w pasie. Ja bardzo często ją też przekładam, wiecie, przez głowę, o, w ten sposób i przez, wiecie, ramię i noszę ją po prostu, o tak, no wiecie, przez ramię jeszcze. W każdym razie to jest torebka, którą można nosić właśnie na różne sposoby. I to jest torba, którą ja często wybieram, jak potrzebuję mieć ręce wolne, idę z Niko, wiecie. I też przez to, że ona ma taki wzór, to jest wężowa skóra, ale może się ona wydawać bardzo elegancka, to mimo wszystko ona świetnie pasuje właśnie do sportowych rzeczy typu trampki i dżinsy, albo na przykład trampki i spódnica ołówkowa. Naprawdę ona jest bardzo uniwersalna przez to, że ona tu jest prosta w swoim, w swojej formie, natomiast tylko ją wyróżnia właśnie ten taki wężowy wzór. Tutaj w środku mamy jedną komorę i jedną taką malutką kieszonkę na zamek. A przepraszam, tu jest jeszcze jedna, nie zauważyłam, bo z niej nie korzystam. I to jest marka Even and Odd. Ja też mam od nich kilka rzeczy i bardzo e, ich produkty sobie cenię. Dostępna marka na Zalando. Nie wiem, czy mają swoją stronę internetową, bo przyznam szczerze, nigdy nie sprawdzałam. I ona mnie nie kosztowała jakoś dużo, około chyba dwadzieścia euro. Natomiast ta poprzednia Shopper Bag chyba trzydzieści euro, za nią płaciłam i ją kupowałam w firmowym salonie po prostu Parfois, ale Parfois też jest dostępne na Zalando, więc możecie tam właśnie sprawdzić. I to jest taka torba, tak jak mówię, do latania na co dzień i na bardziej eleganckie okazje, kiedy chcemy tak wyglądać też inaczej, bo to jednak jest coś innego niż taka tradycyjna mała torebka przez ramię, więc ja ją bardzo lubię. Czerń pasuje mi właśnie do wszystkiego, więc dlatego też się na nią zdecydowałam. I fajnie naprawdę leży w pasie, nie przemieszcza się. Możecie ją zapleść oczywiście od szlufki, od spodni, natomiast ja nie wiem, ja jakoś tak nie robię. Wolę po prostu w pasie, ale nie, nie wsadzam jej właśnie do szlufek, ale można tak zrobić. Więc to to. Następna torebka, mm, która zawsze ją, może tak, zawsze ją wybieram, kiedy chcę ożywić swoją stylizację, bo tutaj mm, pewnie większość z Was już zna bardzo dobrze tą torebkę.
To jest torebka marki Stradivarius, kupiona też właśnie na Zalando w bardzo intensywnej czerwieni. Ja nie wiem, czy kamera idealnie oddaje ten kolor, ale to jest naprawdę taka żarówiasta czerwień strażacka. Moim zdaniem ona jest po prostu przepiękna. Świetnie pasuje chociażby do granatu, świetnie pasuje do bieli, do jeansów, do sukienek, nawet takich, wiecie, fajnych, zwiewnych, letnich. To jest torebka, którą ja po prostu uwielbiam i ona właśnie mi jakby dopełnia moje stylizacje, które są naprawdę bardzo klasyczne. Bo ja czasami, wiecie, lubię założyć sobie czerwoną, y, ołówkową spódnicę, no to wtedy tej torebki nie zakładam. Y, biorę jakieś takie bardziej, wiecie, neutralne dodatki. Natomiast kiedy sama chcę się ubrać neutralnie, ale nie chcę mimo wszystko być taka nijaka, to decyduję się właśnie na tą czerwoną torebkę, bo ona naprawdę robi całą stylizację i to też jest taki klasyczny model, który pasuje do wszystkiego. Tutaj w środku ona jest dosyć pojemna. Mamy jedną dużą kieszonkę i jedna jest tutaj na zamek. Spokojnie mi tu wchodzi duży portfel, chusteczki, jakieś właśnie rzeczy typu telefon, nie wiem, klucze z mieszkania, jakieś drobiazgi, jak czasami robię zakupy, to też mi coś tam się jeszcze zmieści, więc ona nie jest wcale taka mała. Na moje potrzeby myślę, że wystarczająca, no ale jeżeli, tak jak mówiłam wcześniej, jesteście mamami, yy, które noszą już, wiecie, dziecięce zabawki, jakieś inne rzeczy, no to <laughs> może być trochę mała, natomiast możecie szukać takich właśnie listonoszek troszeczkę większych i myślę, też się wam, wam fajnie sprawdzą i będą do wszystkiego pasować. Kolejna torebka i tutaj już ostatnia, potem przejdę do plecaków, które uwielbiam, to jest torebka tak zwana wyjściowa, że nieczęsto się zdarzają właśnie takie eleganckie okazje, to też nie mam potrzeby posiadania większej ilości takich torebek i zdecydowałam się też na taką, która, jakby to powiedzieć, ona jest odważna, ona jest um, przykuwająca uwagę, natomiast mimo wszystko w swoim wzorze jest tak prosta, że też pasuje do wszystkich moich właśnie takich bardziej eleganckich stylizacji. Też pasuje na przykład do cygaretek, do takich, wiecie, bardziej eleganckich spodni. I mowa tu o torebce marki, nie pamiętam, chyba też Even and Odd. Chociaż nie mam tutaj, nie mam tutaj żadnej informacji. Czekajcie, tutaj w środku, ale jest tak ciemno, że nic nie widzę. Doroty Perkins, przepraszam, Doroty Perkins. I to jest taka bardzo prosta torebka właśnie e, do trzymania po prostu w dłoni, możecie w ten sposób trzymać, jak wolicie, ale ona przez to, że jest właśnie taka błyszcząca, to jest połączenie złota i miedzi, bo ta część jest bardziej miedziana, ta tutaj jest bardziej złota. Przez to, że ona jest taka właśnie błyszcząca, świetnie się sprawdza do takich wieczornych wyjść, też bardziej eleganckich. Natomiast mimo wszystko ona nie jest jakaś taka, wiecie, tandetna, czy też rzucająca się tak bardzo w oczy. Myślę, że w takim dobrym guście coś się na niej dzieje, natomiast ja nie lubię też, jak jest za dużo bling bling, bo czasami, kiedy właśnie coś bardzo przykuwa uwagę, mam wrażenie, że też może być bardziej kiczowate. Natomiast mam, na, mam wrażenie, że z tą torebką tutaj tego problemu nie ma. Coś się na niej dzieje, ale jednak jest taka klasyczna, tak jak ja lubię, więc o, z jednej strony ma więcej tej miedzi, z drugiej mniej. Więc zdecydowałam się właśnie na taką prostą torebkę. Tu się nie oszukujmy, za dużo nie zmieści. Dosłownie portfel, karty. Mam taki mały portfelik właśnie na karty, jakieś tam podstawowe dokumenty. To to się zmieści, natomiast można jakąś jedną chusteczkę wrzucić, ale za dużo się nie zmieści, więc ja ją lubię nosić na takie wieczorowe wyjścia, ewentualnie właśnie takie wyjścia bardziej eleganckie. I to tyle, jeśli chodzi o torebki. Nie potrzebuję więcej, więc też nie mam więcej torebek. Te, co miałam z Parfois, oddałam. Natomiast teraz moje dwa ulubione plecaki. Zacznę od tego, który mam już chyba z trzy lata, który użytkuję najczęściej. Ja ten plecak noszę częściej niż wszystkie moje torebki. Chociaż nie ukrywam, to torebki też noszę regularnie, nie leżą i się nie kurzą. Natomiast nie oszukujmy się, jest to plecak dla mnie najbardziej wygodny, najbardziej praktyczny. I mowa tutaj o plecaku z ekoskóry, który dorwałam w T K Maxie. Jest to plecak Steve'a Maddena, który mnie kosztował chyba czterdzieści euro. Nie wiem, jaka była cena wejściowa, natomiast ja za niego właśnie zapłaciłam czterdzieści euro. Całkowicie prosty, klasyczny. Ja też nie lubię, jak się bardzo rzucają marki właśnie na rzeczach, więc cieszy mnie to, że tu jest tylko takie malutkie logo metalowe Steve Madden i informacja jest również tutaj na tym suwaku, natomiast więcej żadnego loga nie ma, ewentualnie no tutaj na tych, na tych nitach, czy jak to nazwać. W każdym razie nie ma żadnego konkretnego, dużego loga, co mnie cieszy. Do tego plecaka był też dołączony taki pompon, taki puchaty, fajny, natomiast kiedyś, chyba w tamtym roku, szliśmy z Niko na spacer i dałam mu ten pompon do, do, pompon do zabawy i niestety Niko wyrzucił z wózka i już niestety go nie znaleźliśmy. Tutaj tylko z przodu dwa takie pasy, ciemno i jasno szare i tyle. Natomiast ten plecak, powiem Wam, jest niezniszczalny. Rączka po prostu rewelacja. Ja go też często lubię po prostu właśnie za tą rączkę nosić, więc dla mnie było ważne to, żeby ona się, wiecie, nie zniszczyła, nie zrobiła brzydka od noszenia, natomiast tutaj po prostu wszystko się pięknie trzyma, więc to były idealnie, po prostu rewelacyjnie wydane pieniądze, jestem z niego niesamowicie zadowolona. Jeżeli cenicie sobie wygodę, jeżeli lubicie nosić właśnie eleganckie plecaki albo po prostu szukacie czegoś, co Wam zastąpi torebkę, będzie bardzo wygodne, praktyczne, co sprawi, że będziecie mieć właśnie obie ręce wolne, szczególnie mając dzieci, to ja Wam plecaki po, właśnie polecam. I ten Steve Madden jest naprawdę rewelacyjny. Ja postaram się linki do tych wszystkich rzeczy, jakie Wam dzisiaj pokazuję, znaleźć, zostawić w opisie pod filmem. Chociaż przypuszczam, że z tym plecakiem może być problem, bo to już jest na pewno jakaś stara kolekcja sprzed nie wiadomo ilu lat. W każdym razie może uda mi się znaleźć coś podobnego, to Wam właśnie wrzucę link. Natomiast plecaki właśnie takie z ekoskóry, myślę, że to jest świetny wybór, tak jak mówię, z tym się po prostu nic nie dzieje. No i też taki model, Że pasuje i do rzeczy eleganckich, ale ja najczęściej właśnie do adidasów, do trampek, też bardzo często noszę do sukienek, wiecie, to zależy na co mam ochotę. I mój zakup całkiem poczyniony niedawno, jest to plecak, nad którym się tak zastanawiałam, zastanawiałam i nie byłam pewna, ale w końcu się zdecydowałam. Kosztował gdzieś koło dwudziestu euro, więc to też nie są jakieś straszne pieniądze. Jest to znowu marka Parfois i to jest przepiękny beżowy plecak. Nie mam pojęcia, jak nazwać to, ten materiał. On trochę przypomina zamsz, ale to nie jest zamsz. Czy ja tu znajdę jakąś informację, co to jest za materiał? Może kogoś to będzie interesować. To jest, moi drodzy, sto procent poliester, ale powiem Wam szczerze, że w życiu bym się nie zorientowała, bo w ogóle nie wygląda jak takie, wiecie, plastikowe coś. Naprawdę jest bardzo fajny ten materiał. I to jest plecak tutaj tak delikatnie właśnie przeszywany, tak samo na dole. Natomiast tu wszędzie jest po prostu ten materiał bez żadnych właśnie przeszyć, bardzo prosty. Z tyłu jest fajna, głęboka kieszeń na zamek. Z przodu mamy tylko taki zatrzask. O, w ten sposób, więc jak potrzebuję się szybko dostać do moich rzeczy, to jestem w stanie, natomiast mm, jakoś też mam wrażenie, że mimo wszystko jest on bezpieczny, że nikt mi jeszcze czegoś szybko właśnie z plecaka nie wyciągnie, wiecie, nie ukradnie. I bardzo mi się podoba też to, te detale. To są zamki, które na szczęście da się całkowicie rozpiąć i dzięki temu poszerza się ten plecak odrobinę, więc jeżeli potrzebuję sobie do niego trochę więcej rzeczy włożyć, to mogę go sobie rozpiąć i automatycznie się właśnie robi w nim jeszcze więcej miejsca. Natomiast ja je lubię nosić, jak mam nie za dużo rzeczy, właśnie tak zapięte o trzy czwarte. Myślę, że to fajnie wygląda i w środku też jest duża kieszeń, jest jedna kieszeń na zamek, tu mam jakieś plastry, jakieś długopisy. No, w każdym razie też jest bardzo, bardzo, bardzo pojemny. I ten model też jest dostępny na Zalando. Może go uda Wam się jeszcze dostać, bo tak jak mówię, ja go kupiłam może dwa trzy miesiące temu, jakoś tak, więc może on jeszcze na polskim Zalando też będzie dostępny. Jak znajdę link, zostawię w opisie na dole. Bardzo mi się podoba jego kolor. Też oczywiście pasuje do wszystkiego, ale mimo wszystko, że mam wrażenie, że ten plecak nie jest nijaki, że on sam w sobie jest na tyle ładny, że nawet założony do całkowicie takiej prostej stylizacji typu jeansy i na przykład biały, biały t-shirt, albo na przykład do tego jeszcze żakiet, mimo wszystko będzie sprawiać, że ta stylizacja naprawdę będzie ładnie wyglądać. I on jest taki, mam wrażenie, bardzo dziewczęcy i myślę też, że będzie bardzo ładnie wyglądać do bardziej eleganckiej stylizacji. Ja go widzę właśnie na przykład w połączeniu z moimi białymi cygaretkami, do tego szare mokasyny i do tego na przykład, no chociażby ta granatowa bluzka albo nie wiem, Jakiś zwykły, nawet biały t-shirt, wiecie, taka stylizacja cała na biało, do tego ten plecak i, i do tego lordsy, baleriny, mokasyny. Myślę, że tu będzie wszystko po prostu pasować, więc z tego plecaka jestem również bardzo zadowolona i też dosyć często użytkuję, choć nie ukrywam, że ten jeszcze bardziej skradł moje serce. I to by było na tyle, jeśli chodzi już o wszystkie moje torebki, plecaki. Mam nadzieję, że tutaj podpatrzyliście jakiś model, coś Wam wpadło w oko, może się czymś zainspirujecie, może znajdziecie coś podobnego, albo może uda Wam się dostać te same rzeczy, które ja Wam pokazałam tutaj w filmie. Jak widzicie, ja stawiam na bardzo proste kolory, a jeżeli już szaleję z kolorem, to mimo wszystko stawiam na taki kolor, który będzie po prostu uniwersalny. Myślę, że czerwień jest to taki kolor, który naprawdę pasuje do wszystkiego, bo można ją świetnie łączyć na przykład z granatem, z szarością, świetnie pasuje do beżu czy do takiego kamelowego koloru. Naprawdę myślę, że mimo że czerwień jest taka dosyć odważna, to ona do innych kolorów też bardzo ładnie pasuje i przepięknie właśnie podbija stylizację. Więc ja Wam czerwone dodatki, niekoniecznie torebki, ale jakieś inne też czerwone dodatki serdecznie polecam, jeżeli właśnie macie taką klasyczną, prostą szafę kapsułową, gdzie nie ma za dużo odważnych kolorów. No i mam nadzieję, że ten film przypadnie Wam do gustu, tak jak poprzednie odcinki z szafy kapsułowej. Jeżeli ich nie widzieliście, to podlinkuję Wam tutaj właśnie gdzieś playlistę, czy może na samym końcu filmu będzie playlista, gdzie będziecie mogli przejść do innych odcinków z tej serii. Jeżeli ten film Wam się spodobał, dajcie kciuki do góry, będzie mi bardzo miło i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam, buziaki, pa pa!
The great.